Siema, witajcie! Dzisiaj otwieramy karnet zadymiarski z Łachimem.
Siema, siema, cześć widzowie.
Dobra, to co, zaczynamy?
Zaczynamy, jestem bardzo ciekawy, co tu będzie takiego.
Na, na razie słabe rzeczy.
W ogóle ta księga, to ona wygląda, jakby tam jej język taki wystawał, nie?
I mam start. E, no bo e, to, no to jest książka jumpscarów, która od niedawna nie jest w Brawl Starsie już, bo ona była tylko na Halloween.
Taki zielony język. Taka jakby zła, nie? No.
A to jest bardzo, a teraz są czasy powiązane z tą książką.
Super rare. Czyli bardzo rzadki.
No ale to i tak słaby Star Drop.
No, zobaczymy.
Epicki? Nie. Ale przygarnę sto kredytów do Juju.
Mhm.
Rare. Dobra.
Jedziesz z koksem, jedziesz, jedziesz.
Ra- raczej ręcznie dziś nie dropnę legendarnego Star Dropa.
Ale trochę się musiałeś namęczyć, żeby to wszystko pozdobywać, co?
No. Trochę to trwało.
Trochę ci brakowało, jeszcze wczoraj nawet, nie?
No.
Czyli sporo, sporo, sporo się nagrałeś.
Epicki! O!
Epicki. I kogo mamy tutaj?
Skin do Sandiego. E, znaczy posiadam lepszy, ale e, przynajmniej już go potem nie dropnę. Ale nawet jest... ma śmieszne kapcie.
Mhm.
Spajkowe. Dobra, lecimy. Bum! Nie ma. Zbliżamy się dobrych rzeczy. A. Nie chodziło mi tu o spray.
Hej, Ponty Jester. Czy twój ulubiony zadymiarz to Chester?
Dobra. Ha. Jak coś, to ja na koniec zostawię z darmowego zadymiarza lub tysiąc kredytów, ok? Bo nie wiem, co będzie się bardziej opłacało.
Okej, okej.
Dobra. Pyk, pyk, pyk. To może teraz lewą ręką spróbuję otworzyć Star Dropa. Czasami to mi przycho- przy- dawało legendarne. Mityczny. Eee, czemu?
Nic ciekawego.
Za co emotka? Jest! Nie, jeszcze nie.
Co to?
E, bo ja zbieram na taką jedną zadymiarkę, która nie wyszła miesiąc temu.
Jak się nazywa?
Juju.
Juju.
Legendarny!
Ble.
Viking Bull?
No, posiadam lepszy skin. O! Jest! Juju!
Masz Juju?
No.
Juju, Juju, Juju. Nyga.
Zbliżamy się legendarnego Star Dropa. Bo to będzie za friko. Ciągle lewą ręką klikam teraz.
I powiem ci teraz nie ma w kamerze, jak tak się przesuwasz.
O dobra.
Jak na przykład też jesteś tylko za blisko, bo się na przykład schylasz do ekranu, to ci wtedy kamera obcina brodę. I wtedy już nie masz brody. Nie jesteś świętym Mikołajem. Uuu, taki sucharek.
O, skina przypadkowo odebrałem.
Mmm. Mroczne anioły Larry i Lori.
No. Okej, legendarny Star Drop potem zostawię, na potem.
Oh yeah. Oh yeah.
Promienni.
Tam ci, ta, e, tam to mi się bardziej podobało tamten skin.
I jeszcze anioły, jeszcze anioły, jeszcze anioły.
Pierwszy był najlepszy. A chociaż nie, ten też jest nawet spoko.
No.
Ale promiennie mi się nie, nie podobał.
I jeszcze nadnaturalne tył gracza. I mamy legendarny Star Drop.
Kto to wymyśla?
I Dobra. Myślisz, żeby wziąć zadymiarza jakiegoś?
Masz do wyboru albo zadymiarza, albo...
Tysiąc kredytów.
Hmm, bierz kredyty, bierz zadymiarza, bierz kredyty, bierz zadymiarza.
Hmm.
Co wolisz, co wolisz?
Trudna decyzja. Bo do legendarnego zadymiarza nawet mi dużo brakuje.
A kredyty, do, do czego ci się przydadzą kredyty?
No, one są do odblokowania na przykład legendarnej postaci jakiejś, albo mitycznej, albo innej legendarnej, albo...
Dobra, a powiedz mi tak, czy te zadymiarze, które tutaj są e, e, do wyboru zamiast kredytów, czy są coś fajne i czy się do czegoś przydadzą, do jakiejś gierki, czy masz lepszych, wiesz, do wygrywania?
Mam lepszych.
No to bierz kredyty. Oh yeah! Brawo, to ci się przyda.
Dobra. E, a skoro... A może znowu wydam moje wszystkie błyskotki? Bo, Błyskotki to jest waluta na skiny.
No dobrze, dobrze.
Dobra, to wejdźmy na razie w najlepszą kategorię.
A jaka jest najlepsza kategoria?
E, e, znaczy, mm, za, e, znaczy e, hiperdoładowany jest najlepsza, ale ich nie można kupić za ge, e, w ogóle za nic.
Legendarne.
Tutaj te skiny są tylko za gemy, te też są tylko za gemy, a te e, są też za bling.
Babeczkowy?
Babeczkowy?
To był jakiś babeczkowy.
Babeczkowy Daryl pewnie.
Coś tam było babeczkowego.
No to pewnie babeczkowy Daryl, czekaj. To?
Babeczkowy. Babeczkowy, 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 babeczkowy.
Dobra. Hmm. Jak? Co by tobie... A co na przykład tobie? Co byś wybrał na moim miejscu?
Jeżeli chodzi o skiny?
No. Co byś wybrał tu?
Nie wiem, Skalmar jakiś.
Ale ja mam wszystkie skalmary.
Ty masz różne. Coś z jakąś czaszką, tam wcześniej coś było. Jakiś...
Hmm. To jest bardzo trudna decyzja. Dobra. To chyba się zdecydowałem.
Na co się zdecydowałeś?
Trudna decyzja. No i tutaj jest tego tak dużo. Ale tak finalnie myślę, że
Może jakiś czaszkowy Cordelius, on masz na jeźdźca Cordelius.
yy, na jeźdźce mam akurat.
Aha. A rzeczywiście. Masz. Nie wiem, rzucaj monetą, losuj.
Dobra, yy, wylosujmy. Yy, masz jakiegoś grosza?
Nie.
A, dobra. Czekaj, co, co jest z dwóch stron inne? Dobra.
Ta karteczka z jednej strony jest pusta, z drugiej strony zapisana.
Dobra, no to e, niech będzie, że e, jeśli wylosuję e, m, m, stronę, która jest napisana, to, do, to kupuję ten gumajka. A jeśli strona będzie niezapisana, e, to niech będzie w takim razie, jeśli będzie niezapisana strona. E, czekaj, daj mi chwilę, ok? Dobra? Łachim?
Tak.
Dasz mi chwilę?
Nie.
Czemu?
Dam, dam, żartowałem. Żartowałem.
A więc jeśli trafię drugą stronę...
No to mo- wtedy niech.
A ta kaczuszka?
Jaka?
Na środku takie coś tu.
Ale ona jest tylko za gemy akurat.
Aha.
Ten też jest tylko za gemy. Na przykład. E, dobra. Myślę, że już podjąłem decyzję.
No jaką?
E, jeśli będzie pusta kartka, to mroczny anioł Colt.
Okej.
A więc rzucamy.
Dobra. Rzucaj.
Ja stąd rzucam i nie patrzę.
Pusta!
Dobra, to mamy mrocznego anioła.
Usiądź dobrze, żeby był w kadrze kamery.
Dobra. Spoko. Ale jeszcze to może tak samo zrobimy z bardzo rzadkim skinem. Tutaj będzie szybka decyzja, bo te skiny nie są takie najlepsze. A więc jeśli trafię popisaną stronę, to... Eee, czekaj. A, jednak mnie nie stać. E, bym musiał dopłacić gemy, to nie, to czekaj, to ten muszę, to zrobię z rzadkimi skinami, dobra? To jeśli będzie strona popisana, yy, to kupię yy, no, na przykład serowego Mo, jeśli strona będzie popisana, a jeśli nie będzie popisana strona, to Hanka Rekina.
Mhm. Okej.
Jeśli popisana, to będzie ten Mo, a... Te...
Tak.
Dobra.
Popisana!
Czy... I co miało być na popisaną? Mo, ten Mo, tak?
Tak.
Dobra.
Ale nie popisanie miałoby coś tam rekina.
Ale powiedzieć ile...
Weź usiądź dobrze.
Dobra, jeszcze możemy... Ale e, i w ogóle jeszcze mnie stać na jedno losowanie, więc zróbmy, że jeśli będzie popisana strona, to biorę tego rekina, jeśli nie będzie popisana, to wezmę bagietkowego Miko.
No dobra. Chyba rekin się bardziej podoba, weź tego rekina.
Nie po... Dobra, weźmy rekina. Ten bagietkowy się niezbyt podoba.
Okej.
Dobra.
Hank rekin. Dobra.
To chyba na tyle. Ej, a do kogo ja... A do Colta mam tego epickiego skina, tak? Czy mam ten... Faktycznie. Jest tu ten skin, dobra.
No to się dopakowałeś.
No to nara.
To nara, widzowie, nara.
Nara.